Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku serii Quick Look, w której to gadamy sobie o najróżniejszych filmach, popkulturze, ogólnie ludziach, nie wiem, kreskówkach. I po raz kolejny dzisiaj zajrzymy do świata Hazbin Hotel, ponieważ dzisiaj będziemy dyskutowali nie o jakichś postaciach. Ostatnio było sporo analiz postaci, były tier listy, ale nie, dzisiaj w środę, czyli dzień, kiedy wypuszczam tego Quick Looka, dzisiaj porozmawiamy o czymś, co jest niejasne. Nie można tego podpiąć, myślę, pod teorię, chociaż dobra, to jest teoretyzowanie, bo nic nie jest potwierdzone, ale pogadamy sobie o tym, jak tak właściwie trafia się do nieba w Hazbin Hotel, bo jest to po pierwsze bardzo enigmatyczne pojęcie, którego sami aniołowie nie są w stanie nam wyjaśnić, czy tam serafinowie już, niech wam będzie. Powiem tak, jak powinno być w oryginale, serafinowie, czyli ci najwyżsi aniołowie, nie są w stanie nam po prostu powiedzieć. Adam tego również nie wiedział, czyli w teorii pierwszy człowiek. I właśnie, dzisiaj podzieliłem to sobie na kilka podpunktów. Poruszymy dwa ciekawe wątki, czyli jak tak właściwie Adam znalazł się w niebie oraz jak dostał się tam Sir Pentious oraz prosta sprawa. Można to nazwać jako teoretyzowanie, niektórzy mogą powiedzieć, że ten film jest niepotrzebny, ponieważ jest to w miarę oczywiste, ale dostaję naprawdę bardzo dużo pytań, jak tak właściwie postacie dostawały się do nieba. No i postanowiłem przedstawić taką najbardziej logiczną, możliwą teorię, z którą myślę możecie się po prostu zgodzić, no bo nie widzę tutaj jak na razie minusów, a jeżeli jakieś są, no to dajcie je w komentarzu. Zaczynając od naszego kochanego węża, Sir Pentious. W ostatnich scenach mieliśmy tak właściwie dwa duże plot twisty w pierwszym sezonie, no i jednym było dostanie się naszego węża do nieba. Już pomińmy fakt, że jego poświęcenie było naprawdę dosyć zabawne. On przez cały serial był jako taki comic relief strasznie. Nie mieliśmy tutaj jakiejś zajęwanej super poważnej postaci, ale dostał się do nieba jako pierwszy, co niektórych mogło tam burzyć, że nie był to Angel Dust, który przeszedł chyba o wiele większą drogę niż sam wężyk, ale no właśnie, dlaczego on tak właściwie się tam dostał? Jakie warunki spełnił? Otóż widzowie, tutaj musimy sięgnąć do naprawdę ciekawych rzeczy. A mówię tutaj oczywiście o trzech cnotach boskich, czyli trzech najważniejszych tak naprawdę przykazaniach. Właśnie do przykazań też musimy się odwołać, ale myślę, że cnoty są tutaj przede wszystkim potrzebne. Są to wiara, nadzieja i miłość. Jeżeli chodzi o to, no to myślę, że Sir Pentious, poświęcając się w ramach miłości oraz po prostu doznał odkupienia, spełnił jeden z trzech głównych warunków. Co do pozostałych nie jestem troszeczkę pewien, powiedzmy, że spełnił tylko jeden warunek i dzięki temu był w stanie się tam dostać. Po prostu poczuł w życiu miłość. Nareszcie nie był samotny, dzięki tak naprawdę swojej, można powiedzieć, przyszywanej rodzinie był w stanie się lekko zmienić. Jego droga była naprawdę niesamowita i pod koniec był w stanie sprzeciwić się tej tyranii, którą propagandował nam oczywiście Adam. Właśnie, co do Adama, no to jego śmierć była dosyć niespodziewana pod koniec pierwszego sezonu. No wiadomo, to był główny antagonista, nie ma co tutaj nawet mówić. Adam był pierwszym antagonistą w Hazbin Hotel, na tym głównym w pierwszym sezonie i jego śmierć do dziś wywołuje naprawdę Dużo skrajnych opinii, ponieważ widziałem naprawdę wiele i to wiele teorii o tym, że Adam teraz na pewno będzie upadłym aniołem, zostanie zesłany do piekła. I wiecie co, to jak naprawdę ma sens. Tylko powiem wam jeszcze jedno. Zastanowiliście się kiedyś, dlaczego jakby Adam dostał się do nieba pomimo bycia takim dupkiem? W sensie autentycznie, dlaczego on się tam dostał, skoro był postacią naprawdę antagonistyczną? No i tutaj z pomocą przychodzi druga sprawa. Sir Pentious, oprócz tego, że spełnił powiedzmy cnotę boską, to mamy na to również drugą teorię, która zakłada czystość sumienia. Do nieba dostajesz się, jeżeli nie masz nic na sumieniu. W tym wypadku Sir Pentious, poświęcając się, całkowicie odkupił swoje sumienie, nie czując już żadnego bólu, ani po prostu skarg do siebie samego. A co do Adama, no to dostał się on do nieba przez to, że nie miał po prostu w życiu autorytetu i absolutnie nie odczuwał poczucia winy, przez co nawet nie miał skrupułów w zarzucaniu sobie jakichkolwiek przewinień i jego sumienie było puste, pomimo tego, że wcale takowe nie powinno być. Dlatego to jest moje wyjaśnienie. Adam dostał się do nieba po prostu przez swój egoizm i to, że nie był w stanie zaakceptować, że nie jest perfekcyjny. A co do tego, że stanie się upadłym aniołem, no to tutaj sprawa wygląda w ten sposób, że rzeczywiście, jeżeli już mówimy o tych cnotach boskich, no to ludzie lubią też przywoływać tutaj 7 grzechów głównych. Adam pod koniec wykazał się czymś naprawdę tragicznym, herezją w najczystszej możliwej postaci, o czym mówiliśmy ostatnio w analizie. Herezja owa to oczywiście takie pojęcie bardzo mocnego mesjanizmu, coś jak w Dziadach części trzeciej, to jak Konrad po prostu postawił się na równi z Bogiem. Tutaj mamy podobny przykład. Adam postawił się na równi z samym Stworzycielem, głosząc to, jak to on nie jest wybitny i jak to ludzie nie powinni składać jemu cześć przez to, że jest tym pierwszym człowiekiem. Za takie coś rzeczywiście Adam może zostać stracony do piekieł, ponieważ jest to złamanie jednego z 7 grzechów głównych. Tutaj podpiąłbym chciwość i pychę. Dlatego uważam, że w kolejnym sezonie być może rzeczywiście Adam pojawi się u wrót naszego kochanego Hazbin Hotelu i też wiadomo, ludzie spekulują, czy będzie on chciał doznać odkupienia, czy zrozumie swoje winy. Ja myślę, że to jest mocno spekulacyjne i na razie bym o tym za bardzo nie rozmawiał, bo nie mam na to żadnych przesłanek, ale jak najbardziej, no, jest to prawdopodobne. No nie wiadomo, co tam Vivziepop sobie poukłada w główce. Widzowie, koniecznie napiszcie swoje zdanie w komentarzach na ten temat. Jak myślicie, jak rzeczywiście można dostać się do nieba w Hazbin Hotel? A na dzisiaj to by było tyle. Widzimy się najprawdopodobniej w kolejną środę. No i co wam mogę powiedzieć? Zapraszam do subskrypcji i do usłyszenia w kolejnym Quick Looku.